Ignorancja częściej rodzi pewność siebie niż wiedza. Charles Darwin. Najbardziej niebezpieczna pewność siebie to ta, która nie ma pokrycia w wiedzy, a badania pokazują, że im mniej wiesz, tym pewniejszy jesteś, że masz rację. Początek każdej iluzji. Każdy z nas spotkał kiedyś osobę, która mówi z absolutną pewnością o czymś, o czym ma znikome pojęcie. Kogoś, kto nie tylko się nie waha, ale nawet nie bierze pod uwagę, że może się mylić. W pracy, w internecie, w rodzinie, na ulicy, w polityce. To zjawisko jest tak powszechne, że psychologia nadała mu nazwę. Efekt Dunninga–Krugera. Iluzja, w której ludzie o najmniejszych kompetencjach mają największą pewność siebie. Brzmi ironicznie, a może boleśnie znajomo. Justin Kruger i David Dunning odkryli coś, co zmieniło psychologię poznawczą. Im mniej ktoś wie, tym bardziej nie widzi tego, czego nie wie. A im więcej wiesz, tym bardziej widzisz własne braki. To paradoks naszej świadomości. I źródło większości życiowych konfliktów, nieporozumień, błędów i fałszywych przekonań. Ten film nie jest o głupocie. Jest o tym, jak działa ludzki mózg, mój i twój, gdy brakuje mu wiedzy, ale nie brakuje mu pewności. Dlaczego mózg nie widzi własnej niekompetencji? Dunning i Kruger zaczęli od prostego pytania. Czy ludzie wiedzą, kiedy czegoś nie wiedzą? Odpowiedź była jednoznaczna. Nie wiedzą. A powód jest czysto neurologiczny. Po pierwsze, ta sama umiejętność, która pozwala ocenić zadanie, pozwala też ocenić siebie. Jeśli ktoś nie zna gramatyki, nie potrafi też ocenić, że popełnia błędy. Jeśli ktoś nie zna ekonomii, nie widzi, że jego argumenty są chaotyczne. Jeśli ktoś nie zna psychologii, nie widzi, że myli intuicję z wiedzą. Brak kompetencji równa się brak narzędzi do oceny własnej kompetencji. Po drugie, mózg kocha pewność, nawet jeśli jest fałszywa. Pewność daje bezpieczeństwo. Pozwala działać nawet kiedy mamy błędne dane. Daje poczucie kontroli, którego wszyscy łakniemy. Po trzecie, niewiedza jest niewidzialna. Kiedy czegoś nie wiesz, nie widzisz, czego nie wiesz. To nie jest błąd charakteru, ale ograniczenie poznawcze. Iluzja wiem wystarczająco. Dunning nazywa to próg kompetencji. Gdy dopiero wchodzisz w nowy temat, uczysz się podstaw i nagle masz wrażenie, że rozumiesz wszystko. Dlaczego? Bo znasz tylko te fragmenty, które są proste. Reszty jeszcze nie widzisz.
To naturalny etap. Szczyt głupoty poznawczej. Moment, w którym pewność skacze w górę, a wiedza ledwo drgnęła. Widać to wszędzie. Nowi pracownicy, którzy już wszystko wiedzą. Początkujący inwestorzy, którzy czują się jak geniusze finansów. Ludzie po przeczytaniu jednego artykułu medycznego. Osoby wypowiadające się o psychologii na TikToku po obejrzeniu jednego filmiku. To nie złośliwość. To mechanizm mózgu. Mała wiedza tworzy duże złudzenia. Kiedy wiedza rośnie, pewność spada. W pewnym momencie zaczyna się dolina pokory. To moment, w którym zdobywasz wystarczająco dużo wiedzy, by zauważyć, to jest o wiele bardziej skomplikowane niż myślałem. To wtedy pojawia się wątpliwość, niepewność, pokora, świadomość, jak wiele jeszcze przed tobą. W odróżnieniu od ignorancji to znak rozwoju. Tylko ludzie kompetentni wiedzą, ile rzeczy nie wiedzą. Kruger i Dunning udowodnili, że najbardziej kompetentni ludzie często zaniżają własne umiejętności, a najmniej kompetentni je zawyżają. Świadomość własnych braków to wyższy poziom inteligencji, ale dla ego to bolesne. Dlaczego ten efekt niszczy relacje i debaty? Nieporozumienia powstają nie dlatego, że ludzie mają różne opinie, ale dlatego, że różnią się poziomem świadomości swojej niewiedzy. Osoby pewne, ale niekompetentne. Mówią głośniej, dominują rozmowę, wyglądają na przekonane, brzmią wiarygodnie. Osoby kompetentne ostrożnie formułują zdania, bo mają świadomość, że coś może być bardziej złożone, dopuszczają inne interpretacje, widzą zbyt wiele zmiennych, by krzyczeć jednoznacznie. Paradoks? W społeczeństwie częściej słyszymy tych pierwszych. Internet dał im megafon. A pewność brzmi jak prawda, nawet jeśli nią nie jest. Czy możesz paść ofiarą efektu Dunninga-Krugera? Tak. Każdy może. To nie jest zjawisko innych ludzi. To mechanizm poznawczy, który dotyczy nas wszystkich, w tematach, których nie znamy. Właśnie dlatego najważniejsze pytanie brzmi, w czym ja jestem pewny siebie niesłusznie? Wiedza zaczyna się tam, gdzie kończy się iluzja. Jak walczyć z iluzją własnej niekompetencji? Szukaj informacji, które przeczą twoim przekonaniom. Jeśli czegoś nie lubisz słyszeć, to prawdopodobnie tego potrzebujesz. Otaczaj się ludźmi, którzy wiedzą więcej. Kompetencja rośnie przez ekspozycję, nie przez izolację. Ucz się pokory poznawczej. Najmądrzejsi ludzie mają wspólną cechę. Regularnie aktualizują swoje poglądy. Traktuj niepewność jako oznakę dojrzałości. Niepewność to nie brak wiedzy, to świadomość jej granic. Iluzja, która uczy. Efekt Dunninga-Krugera nie jest oskarżeniem wobec ludzi. Jest lustrem, które pokazuje, jak bardzo ograniczona jest nasza świadomość, jeśli nie potrafimy jej kwestionować.
Największym symbolem inteligencji nie jest pewność, jest pokora. Pokora nie jako słabość, ale jako siła, która pozwala ci widzieć rzeczy takimi, jakie są, a nie takimi, jakimi chciałby je widzieć twój egoistyczny mózg. Bo wiedza zaczyna się dopiero tam, gdzie kończy się iluzja. To był kolejny odcinek kanału Podświadomość na głos. Miejsca, w którym mówimy to, co zwykle przemilczane. Jeśli ten materiał pomógł ci spojrzeć inaczej na siebie i swoje myśli, zostaw komentarz. Powiedz, co najbardziej cię poruszyło. A jeśli chcesz wejść jeszcze głębiej w psychologię, emocje i schematy działania umysłu, zasubskrybuj ten kanał i włącz powiadomienia. Nowe filmy pojawiają się w każdy poniedziałek i czwartek o szesnastej. Dziękuję, że słuchasz. Do usłyszenia w ciszy twojego umysłu.